Chłopaki do wzięcia, szokujące plany uczestniczki, fani nie dowierzają. Aleksandra Natalii Bojków, znana z udziału w programie Chłopaki do wzięcia, nie boi się wyzwań. Obecnie zajmuje się różnorodnymi dziedzinami, od wróżbiarstwa po kolekcjonowanie Monet, ale jej marzeniem jest kariera polityczna. Mimo niepowodzeń w poprzednich wyborach samorządowych, nie rezygnuje z tego celu. Postanowiła więc poszerzyć swoje horyzonty i zgłosiła się do Telewizji Polskiej z zamiarem podjęcia pracy, aby zyskać większą rozpoznawalność i poparcie społeczne. Bojków uważa, że praca w mediach może być kluczem do sukcesu w polityce, gdyż dziennikarze mają łatwiejszy dostęp do widzów i elektoratu. Mimo że zdaje sobie sprawę z trudności związanych z dostaniem się do pracy w telewizji, chce spróbować swoich sił przed kamerami. Wyobraża sobie, że rola pogodynki lub prowadzącej programu byłaby dla niej odpowiednia. Dodatkowo Bojków wyraziła chęć założenia fundacji na rzecz bezdomnych kotów, co spotkało się z aprobatą internautów. Jej postawa budzi entuzjazm wśród fanów, którzy wspierają ją w realizacji kolejnych celów. Jej decyzja o zaangażowaniu się w działalność charytatywną i pomoc bezdomnym zwierzętom dodatkowo zyskała sympatię i wsparcie społeczności internetowej. Komentarze pod jej postem pełne są pozytywnych słów i życzeń powodzenia, co stanowi dla niej dodatkową motywację do dążenia do celu. Bojków w swoim niezłomnym dążeniu do osiągnięcia sukcesu wydaje się być gotowa na wszelkie wyzwania, jakie przyniesie jej nowa droga zawodowa. Jej determinacja i zaangażowanie w sprawy, które są dla niej ważne, mogą być kluczowe w przyszłych osiągnięciach zarówno w świecie mediów, jak i polityki. Jednakże droga do sukcesu w mediach i polityce może być trudna i pełna wyzwań. Bojków będzie musiała udowodnić swoje umiejętności i zdobyć zaufanie widzów oraz potencjalnych wyborców. Jej determinacja i wytrwałość mogą jednakże przynieść oczekiwane rezultaty, a jej pozytywne podejście i zaangażowanie w sprawy społeczne mogą przyczynić się do budowania pozytywnego wizerunku. Czekając na wyniki swojej rekrutacji do TVP, Bojków widać jako osobę gotową na podjęcie kolejnego kroku w swojej karierze i realizację swoich ambitnych planów.